Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie m.in. o tym, jak święty Antoni Smoleński macierewicz zgubił części Tupolewa. Będzie o konsekwencjach, szykanach, można wręcz powiedzieć, które spotykają adeptów sztuk walk z PiSu po szturmie na Sejm, o tym, jak łupieżca z Żoliborza z ekipą nie bardzo wiedzą za czym i jak głosują. No i przyszedł też czas na podsumowania. W PiSie właśnie podsumowano, dlaczego przegrali wybory i dlaczego stracili TVP. Będzie też okropna wpadka w TVP Info i ksiądz, który stawiał oporne kopyta innym mężczyznom w Hiszpanii. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał. Jak dobijemy do 100 tysięcy subskrypcji, to zrealizuję wspaniały film dokumentalny o tym, jak zjadam najbardziej śmierdzącą potrawę świata. Zaczynamy. A zaczynamy, szanowni Państwo, od szturmu na Sejm, który już miał miejsce jednak parę tygodni temu, ale dopiero teraz wyciągane są po zdarzeniu konsekwencje. Przypomnę tylko, że pisowcy postanowili wejść do Sejmu z Rocketmanem i Musztaszkiem, przy okazji robiąc totalną rozpierduchę. Tu Antoni Macierewicz na strażnikach marszałkowskich ćwiczył legendarny chwyt lemura, a to Gosiewska zakładała dźwignię smoleńską. Niestety, mimo wielu technik zastosowanych przez polityków, ten nielegalny przemyt ludzi się po prostu nie powiódł. Atak został odparty. W sprawie postanowił się wypowiedzieć łupieżca z Żoliborza.
Wydarzenie było niezaplanowane. Było wynikiem pewnego nieporozumienia. Plan był zupełnie inny.
No to jaki był ten plan? Tego możemy się jedynie domyślać. W kuluarach mówi się o pilotach kamikadze i ataku z powietrza, do którego nie doszło ponoć tylko i wyłącznie z powodu braku samolotu. Teraz te niedociągnięcia żoliborski uzurpator tłumaczy brakiem przygotowania. No i cóż, jeszcze wszystko przed nami, może jeszcze pewnego dnia ten samolot, prawda, rozbiją. Co ciekawe, w dniu szturmu prezydentko w wywiadach zaznaczyło jasno i wyraźnie, że cel został osiągnięty, a marszałek Hołownia jest kompletnym amatorem. Jednak, jak widać, szanowni państwo, no nie był takim kompletnym amatorem, bo wystarczyło zamknąć drzwi i żaden cel Kaczyńskiego nie został osiągnięty. Jednym słowem, Hołownia ograł pisiorów jak dzieci. To wspaniałe, jak ci ludzie porażkę potrafią obwieścić jako zwycięstwo. No właśnie, ale co dalej? Teraz te wszystkie wygibasy Macierewicza i spółki zostaną odpowiednio ukarane na szczęście, bo to jednak nie może być tak, że taki święty Antoni Smoleński, organizując nielegalny przemyt ludzi, przy okazji sobie pod Sejmem, prawda, kung fu ćwiczy. Straż Marszałkowska przygotowała raport, w którym wyraźnie wskazano, który poseł PiSu co komu przetrącił, kto i jak, prawda, brzozy tego dnia łamał. I tak, szanowni państwo, diety na 3 miesiące utracili posłowie Edward Siarka, Jan Dziedziczak, święty Antoni Smoleński, Jacek Bogucki, Małgorzata Gosiewska, Jerzy Polaczek Bardzo krzywdzące nazwisko, bardzo spłycający temat, oraz Katarzyna Sójka. No i tu zaczęły się schody, ponieważ okazało się, że na nagraniach wcale nie występuje pani Sójka, tylko pani Agnieszka Górska. Może bliźniaczki. Może posłowie PiSu po prostu wyglądają identycznie. Tylko Terleckiego można łatwo odróżnić. W końcu ilu jest jeszcze posłów, którzy są aż tak świetnym przykładem na to, że można sprawować funkcje państwowe nawet, prawda, po śmierci. W każdym razie za pomyłkę posłankę Sójkę przeprosił marszałek Szymon Hołownia, po czym dodał, że po analizie materiałów wideo z awantury pod Sejmem należałoby powołać zespół do spraw walki wręcz, bo umiejętności zakładania dźwigni czy Nelsona wśród niektórych posłów są wręcz zdumiewające. W sprawie wypowiedział się też Antoni Macierewicz, który na nagraniach do jednego ze strażników, który prosił go, by ten <laughs> przestał go dusić, odpowiedział: jakbym chciał, to bym udusił. Natomiast na pytanie dziennikarzy o to, dlaczego wykręcał strażnikowi palce pod Sejmem, odpowiedział:
Nikomu nie wykręcałem żadnych palcy. Jeżeli byłem atakowany, to oczywiście musiałem się bronić.
i przy okazji z rozpędu, prawda, strzelił też w twarz Kamińskiego, no ale to wiadomo, trudno nad emocjami czasami zapanować. Czyli pan poseł nikomu palcy nie wykręcał, ale no też skoro był atakowany, to musiał wykręcać. Normalna sprawa. No ale nie samą Krav Magą człowiek żyje, przecież trzeba też pracować. Na samym laniu ludzi świat się nie kończy, a jakby to powiedział Najman, szkoda, bo dostać w cymbał zawsze fajnie. Sejm właśnie uchwalił nowelizację prawa farmaceutycznego, która przewiduje dostępność bez recepty jednego z hormonalnych środków antykoncepcyjnych, czyli tak zwanej pigułki dzień po. W Sejmie odbyło się również głosowanie o odrzucenie tego projektu w całości i tu, szanowni państwo, <laughs> szok i niedowierzanie, nasi inteligenci źle zagłosowali, bo aż 88 posłów Prawa i Sprawiedliwości było przeciwko odrzuceniu projektu. Między innymi Jarosław Kaczyński. Po co mu tabletki dzień po? No, tu najstarsi rabini się sprzeczają. Czekamy na oficjalne oświadczenie w tej sprawie amerykańskich naukowców. Jestem ciekaw, co sądzicie o sprawie? Po co temu Kaczyńskiemu te <laughs> tabletki? O co tu chodzi? O co chodzi z tym MMA pod Sejmem? Skąd Macierewicz zna te wszystkie techniki? Tym bardziej jestem ciekaw, bo no nie zgadniecie. Szok i niedowierzanie. Teraz czas na witaminki dobre i dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich między innymi co zgubił Macierewicz, Leszek Miller, który taki trochę obleśny się zrobił, no i o dziwnym napadzie na osiedlowy sklepik. Magia. Co można zgubić? Ja na przykład nie gubię rzeczy. Czasem gdzieś coś tam zapodzieję na chwilę. Raz na przykład zapodziałem na pół roku okulary do czytania, okazało się, że były <clears throat> w etui. Ale co można zgubić za 33 miliony złotych? Otóż właśnie wyszło na jaw, że podkomisja śledcza świętego Antoniego Smoleńskiego, która działała właśnie za łączną kwotę 33 milionów złotych, w toku swoich prac zgubiła, proszę Państwa, aż <laughs> 18 części feralnego Tupolewa. 23 inne elementy samolotu zostały w trakcie badań przez Antoniego i spółkę przypadkowo <laughs> zniszczone.
Z materiału wewnętrznego i poczynionych ustaleń wynika, że cała masa dowodów rzeczowych została przejęta bez absolutnie żadnego protokołu i sprawozdania i to właśnie te dowody zostały zniszczone. Czyli święty Antoni Smoleński część dowodów w sprawie zniszczył, a część zgubił. Szok. Jeżeli to nie jest działanie prorosyjskie, to ja już nie wiem, co jest. O sprawie z mównicy sejmowej poinformował wiceminister obrony narodowej pan Cezary Tomczyk, po czym głos zabrał sam Macierewicz, który powiedział, że to oczywiście kłamstwo i że wszystkiemu winna jest oczywiście kto? <laughs> Zgadza się, Platforma Obywatelska. Wytłumaczę Państwu łopatologicznie trudne słowo. Czyli winny jest Tusk, czyli Niemcy, czyli liberałowie, jednym słowem już bez ogródek, winni są oczywiście geje. Wiara. Szanowni Państwo, duchowni jak już się czymś dzielą, to wiadomo, albo opłatek, albo kolega. W Hiszpanii natomiast doszedł nowy zawodnik, otóż jeden z tamtejszych księży wraz ze swoim partnerem nielegalnie handlowali takimi niebieskimi tabletkami w pewnych kręgach nazywanymi augustowskim koglem, moglem. To takie tabletki, po których sztywnieje ci duduś i można długo bujać klawesyn. Tam tego rodzaju środki są dostępne jedynie na receptę. Aresztowanie księdza wywołało niemałe poruszenie, gdyż do tej pory cieszył się dużą popularnością, zwłaszcza wśród mężczyzn. Polityka. Pisowcy postanowili zastanowić się, dlaczego przegrali ostatnie wybory, mimo że przecież je, prawda, oczywiście wygrali. Z analiz przekazanych przez Jacka Kurskiego na słodkie dłonie prezesiątka wynika, że po pierwsze to TVP była kluczowa dla utrzymania władzy i po prostu pod rządami prezesa Matyszkowicza nie zdołała zmobilizować elektoratu PiSu, czyli ludzi 60+, przez co mogli stracić nawet 800 tysięcy głosów. Czyli no, tak po ludzku mówiąc, nie dowieźli tematu, za mało było Tuska po niemiecku. Z raportu wynika również, że do utraty TVP doszło w wyniku zdrady. Jako winnych, szanowni państwo, wskazano byłego prezesa telewizji i jego współpracownika Przemysława Herbuta, który, słuchajcie państwo, bo to <laughs> niezłe jaja są. Pan Herbut 20 grudnia miał przemycić w samochodzie Piotra Zemłę i Tomasza Syguta do telewizji na parking tylko dla zarządu. Następnie to właśnie Herbut miał wydać polecenie wyłączenia sygnału TVP Info. To właśnie wtedy miało się rozpocząć przejęcie władzy w telewizji przez ludzi Donalda Tuska. Raport wyraźnie też zaznacza, że wyborcza debata na antenie TVP narobiła wiele, wiele, wiele złego, bo napędziła nowych wyborców Szymonowi Hołowni. Wiara. No Tadeusz Rydzyk, no <laughs> to jest dopiero skarb narodu. Założyciel Imperium Medialnego, czyli Telewizji Trwam, Radia Maria i Fundacji Lux Veritatis, właśnie stał się emerytem, biznesmen, no bo ojcem go nie nazwę, czy tam księdzem. W rozmowie z naszym dziennikiem przyznał, że od niedawna pobiera emeryturę i co bardzo ważne, zaznaczył, że i tu, cytuję, PiS nic mu nie dało. <laughs> Oczywiście zapomniał o 400 milionach od PiSu, żeby dobry przekaz od Rydzyka do starszaków leciał, chociaż może faktycznie, no nie PiS dał te 400 milionów, bo to z naszej kieszeni.
Media. Przykra wiadomość, proszę Państwa. W wieku 46 lat zmarł Tomasz Komenda. O sprawie oczywiście poinformowały wszystkie krajowe media, w tym nowe, odświeżone TVP Info. Przy okazji dziennikarze stacji pokazali komentarze dotyczące sprawy na portalu X, niegdyś Twitter. Ciekawe, czy przyjdzie taki dzień, że nie będę czuł potrzeby dodawania, że był to niegdyś Twitter. Świetna nazwa. Komentarze oczywiście dotyczące pana Komendy. Wśród nich widzowie na ekranach mogli przeczytać wpis kandydata Konfederacji na prezydenta Warszawy Przemysława Wiplera. Prezenter prowadzący program zapowiedział, że wpisu nie przeczyta, bo jest zbyt bulwersujący, a brzmiał on tak. Polska żyje ledwo, a Komenda już nie. Faktycznie komentarz nie na miejscu. Problem jednak w tym, że nie był to wpis pana Wiplera, a jakieś fake konto. Dziennikarze TVP Info <laughs> uznali, że poseł Przemysław Wipler na portalu X, niegdyś Twitter, szok, posługuje się nickiem <laughs> Chłop w ciąży, <laughs> bo taką właśnie nosi nazwę właściciel konta, które było na antenie telewizji polskiej cytowane. Na plus dziennikarze szybko i kulturalnie przeprosili za swoją pomyłkę, zarówno na portalu społecznościowym, jak i na antenie, a także wyciągnięto konsekwencje personalne. Miłość. Szanowni Państwo, lewa strona to taka, to jest moja lewa, to taka niby fajna tu tego osoby polityczne, feminizm i wszystko fajnie, dopóki przed kamery nie wystawiał starszego, obrzydliwego pana, z którym, nie daj Boże, rozmowę przeprowadzać będzie osoba dziennikarska. Pani Justyna Dobrosz-Oracz w programie TVP Info zaczęła rozmowę z panem Leszkiem Millerem od pytania o to, co on tak westchnął na początku, na co ten, szanowni Państwo, odpowiedział: <laughs> Boże. A bo jak panią widzę, to przypominają mi się różne. No i zrobiło się trochę dziwnie. Pani Justyna przerwała politykowi, mówiąc, że w ogóle <laughs> niepotrzebnie zaczęła ten temat. Cała ta sytuacja pokazuje, szanowni państwo, że oblechy nie mają barw politycznych. Swoją drogą, jak czytam komentarze na ten temat, to większość tyczy się wyglądu pani Justyny i trafiłem też na takie głosy, że przynajmniej syn pana Leszka Millera zachował się z honorem. Naprawdę okropne, smutne, smutne to jest. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia mojego imiennika, małego Antosia, któremu los rzuca sporo kłód pod nogi w drodze do radosnego dzieciństwa. Chłopiec urodził się w listopadzie poprzedniego roku, więc ma ledwie parę tygodni, a od tego czasu musi stawiać czoła rzadkiej wadzie serduszka i zespołowi Di Georgia. Chłopiec przeszedł już 5 bardzo poważnych operacji i owszem, daje radę, jest silny niczym Superman. Przede wszystkim jest chłopak zdeterminowany do wygrywania, tego mu nie można odebrać. Bardzo Państwa zachęcam do wsparcia Antosia. Te pieniądze są bardzo, bardzo potrzebne, żeby mógł być zdrowy, a jego dzieciństwo radosne, no i udane, czego mu bardzo wszyscy tutaj, myślę, życzymy. Link do zbiórki zamieszczam oczywiście w opisie odcinka.
Wejherowo. W poniedziałkowy wieczór wejherowscy funkcjonariusze policji otrzymali nieprawdopodobne zgłoszenie. Otóż sprawa miała się tyczyć konia, który z jakichś powodów przebywał właśnie na klatce schodowej jednego z osiedlowych bloków. Na miejscu okazało się, że cała <laughs> afera jest wynikiem nieokrzesanej wyobraźni pewnego 19-latka, który najpierw ukradł konia, a następnie uznał, że schowa go <laughs> w swoim pokoju na trzecim piętrze w bloku i wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie sąsiady, które zaalarmowały policję. Okazuje się, że klacz warta jest 15 tysięcy złotych, a chłopakowi grozi teraz do 5 lat pozbawienia wolności. Jelenia Góra. Na tym jednak nie koniec geniuszy zbrodni z minionego tygodnia. Otóż w Jeleniej Górze nieznani sprawcy, tak zwane <laughs> jelonki, tak w skrócie, to wjechali skradzionym samochodem w osiedlowy sklepik, ukradli <laughs> paczkę mentosów, po czym uciekli. No naprawdę, <laughs> naprawdę zuchy. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca. Kto nie widział, ten oczywiście trąba. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie komentarze, za subskrybowanie tego kanału, a teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.